Cześć! Zapraszam Cię na weekendowe warsztaty dla rodziców, które poprowadzę w podwarszawskim Zakroczymiu w dniach od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego października. Stale wzrasta liczba samobójstw, prób samobójczych u dzieci i młodzieży. Coraz więcej dzieci i młodzieży sięga po alkohol, narkotyki, uzależnia się od telefonu, buduje toksyczne relacje. U coraz młodszych dzieci diagnozowana jest depresja. Zapraszam Cię na warsztaty, w czasie których będziemy uczyć się, jak chronić dziecko przed takimi zagrożeniami, jak radzić sobie ze złością, agresją, rozpaczą dziecka, jak nieposłuszne dziecko zachęcić do współpracy, jak budować jego poczucie wartości, żeby rozkwitało, było kreatywne, odpowiedzialne, samodzielne, jak reagować na kłótnie między rodzeństwem oraz co zrobić, jeśli mój partner, moja partnerka ma inne podejście do wychowania i ciągle się o to spieramy. W czasie warsztatów stawiam na praktyczność, nie na wiedzę i pokazuję mega skuteczne mm, sposoby, narzędzia, które działają w zasadzie od razu. Nazywam się Izabela Kubalska i jestem certyfikowanym edukatorem pozytywnej dyscypliny. Jestem nauczycielem, pedagogiem, prowadzę kursy, warsztaty i konsultacje dla rodziców. Prywatnie jestem mamą dwóch synów i popełniam mnóstwo błędów wychowawczych i widzę teraz, że zmieniłam swoje podejście jako mama, to widzę, jak zmieniły się moje dzieci i widzę, jak kwitnie nasza relacja i jak one się rozwijają. Dodatkowo widzę, jak to rozwija moje małżeństwo, bo wcześniej toczyliśmy mnóstwo wojen, bo mieliśmy zupełnie odmienne style wychowania. A teraz w naszej relacji jest kompromis, jest konstruktywna rozmowa i widzę, jak to wpływa na relacje w całej rodzinie. Rodzicielstwo może być pełne spokoju, radości i spełnienia. Zapisy i szczegóły dotyczące warsztatów znajdziesz w linku w treści tego posta. Zapraszam Cię na warsztaty. Do zobaczenia.